Gmina Lubasz jest gminą rozwijającą się. Sukcesywnie przybywa nam domostw i mieszkańców, z czego się bardzo cieszymy. W związku z tym stoją też przed nami konkretne wyzwania związane z rozbudową sieci dróg, czy też sieci wodociągowej, a także kanalizacyjnej. Znaczną część tych inwestycji realizujemy ze środków, które pomógł nam pozyskać pan poseł Krzysztof Czarnecki. Myślę tutaj o przebudowie dróg w Lubaszu, Kruczu i planowanej drodze w Miłkowie. Środki pochodzą z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. Koniecznym jest ciągła budowa wodociągów w terenie jeszcze niezwodociągowanym, takim jak Krucz czy Kruteczek, oraz doprowadzenie wody dla mieszkańców Dębego z własnego ujęcia. Nie bez znaczenia jest również rozwój sportu i konieczność przebudowy i budowy boisk sportowych w naszej gminie. Mam tutaj na myśli boiska w Lubaszu i Miłkowie, a także przebudowę budynku Urzędu Gminy z dostosowaniem dla osób z niepełnosprawnością. Zadania te zostaną wsparte środkami z Polskiego Ładu. Na wszystkie te inwestycje nasza gmina otrzymała ponad dwadzieścia milionów złotych. Przed nami jeszcze budowa żłobka w Lubaszu, a także następne odcinki dróg w całej gminie. Jestem przekonany, że dzięki takiej pomocy i zaangażowaniu lubaskiego samorządu i wszystkich pracowników gmina Lubasz będzie się dalej rozwijała, stając się miejscem jeszcze bardziej przyjaznym dla naszych mieszkańców i dla naszych gości.
Rząd Prawa i Sprawiedliwości traktuje Polskę jako Polskę jedną, wspólną, Polskę tak zwaną A. Zwalczamy różnice między dużymi aglomeracjami a mniejszymi samorządami. Gmina Lubasz, gmina ponad siedem tysięcy mieszkańców, korzysta z programów rządowych, inwestycje ponad dwadzieścia dwa miliony złotych. Cieszę się jako poseł tej ziemi, poseł, który ma rodzinę tu na tym terenie, że tak gmina Lubasz się rozwija. Życzę panu wójtowi Marcinowi Filodzie, społeczeństwu gminy Lubasz, aby nadal korzystali ze środków, aby budowali, upiększali gminę. Zawsze będę was wspierał, zawsze jestem z wami.